Włącz i zostań z nami.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie, bo dzisiejszy dzień jest szczególny. To jest druga niedziela lipca, która w diecezji w Łucku na Wołyniu jest obchodzona jako dzień zaduszny, czyli dzień wspomnienia pomordowanych, bo krwawa niedziela, czyli 11 lipca 1943 roku, to też była druga niedziela lipca. Ale tak się składa, że też pochodzę z rodziny, która została dotknięta przez ludobójstwo. I to mogę powiedzieć dwukrotnie. Urodziłem się wprawdzie w Krakowie, ale cała rodzina mego ojca mieszka tutaj na Dolnym Śląsku, także we Wrocławiu, w Legnicy. A to są ludzie wypędzeni z Kresów Wschodnich. Oczywiście wypędzali ich Sowieci, ale wyrzynali solidarnie, w cudzysłowie, i Sowieci, i Niemcy, i Ukraińcy. Ci, co ocaleli w bydlęcych wagonach, zostali wywiezieni tutaj na Dolny Śląsk. Moja babcia trafiła do Lwówka Śląskiego, później do Chojnowa, stryj do Legnicy, a mój ojciec przez absolutny przypadek do Krakowa. Natomiast moja świętej pamięci mama pochodzi z rodziny ormiańskiej, która także została dotknięta ludobójstwem i to można właśnie dwukrotnie. Wprawdzie to nie byli moi bezpośredni przodkowie, ale Ormianie, którzy zostali wymordowani w tym pierwszym Holokauście, jaki był w XX wieku w Turcji 100 lat temu. I słusznie mój przedmówca powiedział, że tak jak Ukraina absolutnie nie przyznaje się do ludobójstwa, tak również Turcja, chociaż chce wejść do Unii Europejskiej, absolutnie do ludobójstwa się nie przyznaje. Dodam, że tutaj we Wrocławiu rok temu nasza wspólnota ormiańska, ja tutaj co miesiąc przyjeżdżam, aby odprawiać msze święte ormiańskie ojców dominikanów, postawiła haczkar, kamienny krzyż stojący przed kościołem ojców dominikanów. Bardzo dziękuję przy okazji ojcom dominikanom za tą życzliwość. Przywieziony z Armenii, który jest dedykowany Ormianom, którzy zginęli w Turcji, ale także Ormianom, którzy zostali wymordowani na Kresach Wschodnich, w Kutach nad Czeremoszem i w Baniłowie na Bukowinie. Dzisiaj chciałem wyjaśnić dokładnie, na czym polegała krwawa niedziela, której rocznicę teraz wspominamy.
No, nie przerażają mnie warunki, bo ja takie warunki pamiętam z czasów PRL-u, kiedy mówiło się o Katyniu. Też były latające uniwersytety stłoczone gdzieś w salkach, bo oficjalna propaganda nie pozwalała rodzinom katyńskim mówić. Nawet walczono o datę. Kiedy rodziny napisały na pomniku, że zginął w Katyniu w 40 roku, to za to można było pójść do więzienia, bo oficjalna wersja była taka, że zrobili to Niemcy, a więc można było pisać 42 albo 43. I wielkim paradoksem III Rzeczpospolitej, która jest zbudowana na ideałach solidarności, a myślę, że tu we Wrocławiu nie trzeba mówić, czym te ideały solidarności były, jest to, że rodziny kresowe są tak traktowane przez władze III RP, jak rodziny katyńskie w PRL-u. Czyli siedźcie cicho, milczcie. Za PRL-u zarzucano tym rodzinom, że naruszają sojusz ze Związkiem Radzieckim. A dzisiaj się nam zarzuca, że jesteśmy przeszkodą, żeby wciągnąć Ukrainę na siłę, czy ona chce, czy nie chce, żeby ją wciągnąć do Unii Europejskiej. I zanim powiem, o czym była Krwawa Niedziela, chcę się ustosunkować do tego, że to, co się stało w polskim Sejmie, a wcześniej w polskim Senacie, jest po prostu zwykłą podłością, godną czasów PRL-u, PZPR. Pan prezydent jest historykiem z wykształcenia. Tusk też. Adam Michnik też kończył historię. Seweryn Blumsztajn studiował na Uniwersytecie Katolickim. I co się okazuje? To nie jest niewiedza, że oni nie wiedzą, że było ludobójstwo. To jest premedytacja, żeby kłamstwo szerzyć i na tym kłamstwie próbować zbudować jakoby dobre relacje. I proszę Państwa, ja dzisiaj byłem w Dzierżoniowie, mieście, o którym mogę powiedzieć kresowym, powstał trzeci pomnik już pomordowanym. Jest napisane wprost, ludobójstwo, rondo kresowe. Tam w Dzierżoniowie nie ma na ten temat wątpliwości. Natomiast jadąc tutaj usłyszałem o tym, że w pana prezydenta banderowiec, neobanderowiec ze Swobody rzucił jajkiem. Oczywiście Czułem się jako pierwszy podejrzany, jak do mnie zadzwoniła dziennikarka. Dobrze, że byłem w Dzierżoniowie, że mnie nie podejrzewano ani pana profesora, ani pana Stanisława. Ja bym nie rzucił jajkiem, bo jestem księdzem, ale gdybym spotkał pana prezydenta, to powiedziałbym wprost: proszę pana, pan kłamie. Dlatego, że nie wolno ludzi poranionych, rodzin kresowych, które tyle lat walczyły i w PRL-u, i obecnie o prawdę, tak traktować, że nawet zabiera nam się prawo do świętowania dnia 11 lipca jako dnia męczeństwa Kresowian. Prawdę odmieniono w Sejmie przez wszystkie możliwe przypadki, ale okazało się, że nie jest zdolna ekipa rządząca. Moim zdaniem ten podział, który powstał, zabrakło 10 głosów. To tak jak w Sodomie i Gomorze, zabrakło po prostu 10 sprawiedliwych. I co się okazało? Że dzisiaj już wiemy, jak jest podział. On nie jest taki jak koalicja, tak dalej. Jest podział na kłamców i na podział ludzi walczących o prawdę. Niestety przegraliśmy w Sejmie i w Senacie, ale myślę, że również przyszedł czas, żeby wyraźnie powiedzieć, że ci, co kłamią, po prostu nie powinni po raz kolejny znaleźć się ani w Sejmie, ani w Senacie. I państwo wiecie, że prowadziłem spory ze świętej pamięci Lechem Kaczyńskim, na którego głosowałem. Tu nie chodzi o to, jaką kto ma etykietkę, tylko o taką podstawową uczciwość wobec własnego społeczeństwa. Nie wyobrażam sobie, żeby w Izraelu ktoś kłamał na temat Holokaustu. On by został starty z powierzchni ziemi. Nie wyobrażam sobie, żeby dzisiaj w Polsce powiedziano, że Holokaust to były bolesne wydarzenia o znamionach ludobójstwa, albo że to była wojna niemiecko-żydowska. Więc jeżeli się nie mówi kłamstw na temat Holokaustu, to nie wolno mówić kłamstw na temat ludobójstwa obywateli polskich różnej narodowości, którzy zostali zamordowani za to, że byli Polakami albo byli wierni Rzeczypospolitej, jak ci sprawiedliwi Ukraińcy, Ormianie, Czesi, Węgrzy i przedstawiciele wielu innych narodowości. Teraz właśnie chcę wyjaśnić, dlaczego ten spór jest i o co w ogóle chodzi. Pojęcie ludobójstwo jest ułożone przez polskiego obywatela żydowskiego pochodzenia Rafała Lemkina, który z dwóch słów geno naród, cide zniszczyć, ułożył pojęcie genocydu, które w języku polskim zostało przetłumaczone na ludobójstwo, spolszczono na ludobójstwo.
Bo właśnie ludobójstwo Ormian po raz pierwszy pokazało, że istnieją takie zbrodnie, które polegają na wyrżnięciu, wymazaniu z mapy Europy czy świata jakiejś narodowości, a więc już nie pogromy czy zbrodnie wojenne, tylko świadome zabijanie niemowląt od niemowląt do starców danego narodu. Ludobójstwa Ormian nie potępiono. I właśnie Adolf Hitler, kiedy wysyłał wojska do Polski, użył w sierpniu, dokładnie 24 sierpnia 1939 roku, takiego określenia. Prowadźcie wojnę totalitarną, możecie zabijać kobiety i dzieci i nie musicie bać się o odpowiedzialność. I użył takiego zdania, bo któż dzisiaj pamięta o Ormianach? I to samo można powiedzieć III Rzeczpospolitej, że nas mogą zabijać, bo któż dzisiaj chce mówić o pomordowanych na Kresach Wschodnich? Czyli milczenie jest zgodą do następnych zabójstw. Niepotępienie ludobójstwa Ormian doprowadziło do Holokaustu Żydów, doprowadziło do kolejnych zbrodni stalinowskich. I dlatego mówimy o ludobójstwie nie dlatego, żeby kogoś zaatakować, tylko żeby przestrzec wszystkie narody, że nie ma zgody na zabijanie ludzi, a tym bardziej zabijanie ludzi całych narodów, bo ktoś mówi takim językiem, czy należy do takiego wyznania. I dlatego jest tak bardzo ważne, żeby zdefiniować jasno, że nie było bolesnych wydarzeń. Ja dzisiaj czytałem całe przemówienie pana prezydenta. 4 razy użył określenia bolesne wydarzenia. Bolesne wydarzenia to są wtedy, jak ktoś zachoruje, jak ktoś ma grypę. No właśnie, boli go ząb, bądź na przykład nie zda matury. To jest bolesne wydarzenie. Natomiast zabijanie setek tysięcy ludzi jest jedno określenie i w prawie, i w historii. Ludobójstwo. Po pierwsze, to nie stało się z dnia na dzień. To była ta piekielna ideologia nacjonalistyczna, która narodziła się przy poparciu naszych zaborców, Austriaków, w Galicji Wschodniej, gdzie Polakom przeciwstawiano Ukraińców. I ta ideologia nacjonalistyczna trafiła niestety na podatny grunt. Ona się sprowadziła do tej zasady Dmytro Doncowa twórczej przemocy, czyli że można zabijać, żeby powstała samostyjna Ukraina. Turcy mówili Turcja dla Turków, więc wyrzynać Ormian. Ukraińcy mówili Ukraina dla Ukraińców, więc wyrzynać innych, cudzoziemców. Co więcej, Dmytro Doncow mówił wyraźnie, że można twórczą przemoc stosować także w stosunku do tych Ukraińców, którzy nie popierają tej ideologii. To jest bliskie. Zresztą Dmytro Doncow przetłumaczył Mein Kampf Adolfa Hitlera z niemieckiego na ukraiński. Dzięki temu stworzył pewne podstawy ideologiczne.
Natomiast co Dmytro Doncow teoretycznie ułożył, to wprowadził w życie Stepan Bandera, syn księdza grecko-katolickiego. Tu trzeba wyraźnie powiedzieć, bez cichej zgody cerkwi grecko-katolickiej i poparcia części duchownych, ten nacjonalizm by się nie rozwinął. On się rozwinął dlatego, że malutkie, szeroko otwarte drzwi po raz później aż szeroko, aż przyszedł 43 rok, kiedy Andrzej Szeptycki, wnuk Aleksandra Fredry, tu stoi pomnik Aleksandra Fredry we Wrocławiu, nawet oddelegowywał księży do SS Galicję. Tej samej SS, która później wyrzynała polskie wioski, a wcześniej mordowała Żydów. Takiego przypadku nie było, żeby księża dostawali pismo, że mają iść do formacji ludobójczej. Przymykanie oczu na działalność księży grecko-katolickich. Mówię części. Wieś rodzinna mego ojca Korościatyn koło Monasterzy została wymordowana w lutym 1944 roku przez UPA, którą wspierała grupa siekierników, czyli chłopów ukraińskich uzbrojonych w siekiery. Wszyscy byli grekokatolikami, a tą grupą dowodził ksiądz grecko-katolicki, który później miał wyrzuty sumienia, powiesił się, ale niemniej to, co zrobił zła, to zrobił. To spowodowało, że ten nacjonalizm ukraiński, oparty niestety w pewnej części o cerkiew grecko-katolicką, rozwinął się, no bo popierali to nasi okupanci. W ogromny sposób popierali Niemcy, ale też po cichu popierali Sowieci, bo to było na rękę i Niemcom, i Sowietom. Pierwsze bataliony Nachtigali, Roland, sformowany z Ukraińców, po wejściu do Lwowa dokonały straszliwych pogromów Żydów i później powstała SS Galizien i właśnie Żydzi byli pierwszymi ofiarami. To byli polscy obywatele, nasi obywatele, naszego kraju, bardzo często spolonizowani. Zostali tymi pierwszymi ofiarami nienawiści nacjonalistycznej ukraińskiej. Jak poszło tak łatwo z Żydami, to następna grupa Polacy. Polacy byli ogromnie przetrzebieni, bo przecież pierwsza okupacja sowiecka, zsyłki na Sybir, do Kazachstanu, milion ludzi wysłano, mężczyzn wymordowano, oficerów w Katyniu. Później Niemcy nie byli lepsi, dokonana ludobójstwa, zbrodnia na profesorach lwowskich, nauczycielach w Stanisławowie. Więc już Polacy byli przetrzebieni, nie mieli swoich przywódców. Księża bardzo często byli takimi duchowymi przywódcami. I wtedy właśnie banderowcy uznali, że przyszedł czas na Polaków. Zaczęto od Wołynia, dlatego że tam Polaków było najmniej. Tam były bardzo słabe struktury też samoobrony, AK, dopiero się tworzyły.
I od 9 lutego 1943 roku, od wymordowania wsi Parośl, rozpoczęły się te słynne Czerwone Noce. Tutaj polecam książkę Henryka Cybulskiego, Czerwone Noce, kiedy w noc w noc mordowano, bardzo często w czasie świąt. Wspomniana przez pana Dolina, Janowa Dolina została wymordowana z Wielkiego Czwartku na Wielki Piątek, bo wiedziano, że Polacy przyjdą. I generalna rozprawa z Polakami na Wołyniu to była niedziela. Wtedy cerkiew prawosławna świętowała, ze względu na inny kalendarz, święto świętych apostołów Piotra i Pawła. I właśnie niedzielę ci zbójcy wybrali na to, żeby zaatakować Polaków, bo wiedzieli, że Polacy pójdą do kościołów. Czy atakowano jakieś twierdze, posterunki wojskowe? Nie, bo nie było takich. Przecież nikt nie dawał broni Polakom, ani Niemcy, ani Rosjanie. Zaatakowano kościoły. Tylko banderowcy wpadli na to, że miejscem zagłady mogą być świątynie rzymskokatolickie, a sami byli ochrzczeni w cerkwi. I właśnie scenariusz Krwawej Niedzieli 11 lipca był mniej więcej taki sam. Ludzie szli do kościołów, zbójcy na nich napadali i wyrzynano ludzi w kościołach. I dzisiaj się nie chce na ten temat mówić. Ucieka się od określenia krwawa niedziela. Ale to właśnie trzeba wyraźnie powiedzieć, to jest niedziela, dzień święty, w którym zginęło wiele tysięcy Polaków w kościołach. Ginęli księża katolicy. Łącznie do 1947 roku zamordowano około 200 duchownych. W większości byli to księża diecezjalni, ale też zakonnicy, siostry zakonne, klerycy, nie mówiąc już ministranci, często chór parafialny, ludzie związani z kościołem, służący w tym kościele. Z księżmi rozprawiano się w sposób najbardziej okrutny, bo wiedziano, że to są ci duchowi przywódcy. I co się okazało, jak na przykład dam przykład, ksiądz Karol Baran w krwawą niedzielę został ciężko ranny w czasie mszy. To później go złapano, wsadzono do drewnianego koryta, przerżnięto piłą na pół i banderowcy właśnie ochrzczeni w cerkwi mówili, to wołaj Matkę Bożą, może przyjdzie, i go przerżnęli. Dzisiaj arcybiskup Mieczysław Mokrzycki chce właśnie powiedzieć, że mamy sprawiedliwych też. To jest właśnie arcybiskup Mokrzycki, którego tu banderowcy chcieli do Wrocławia wysłać, jak słyszałem. <laughs> Takie plotki rozpowszechniają, bo chcą się go pozbyć. On w obecności prezydenta powiedział wielokrotnie dzisiaj o ludobójstwie, o męczeństwie. Więc wtedy, kiedy... To jeszcze powtarzają czasy PRL-u. Kiedy politycy chowają głowę w piasek, to Kościół zaczyna mówić. Tutaj też dodam, że tu we Wrocławiu byłem 5 lipca, słyszałem kazanie przepiękne arcybiskupa, biskupa Świdnickiego Ignacego Deca, profesora tutejszego Wydziału Teologicznego, który wyraźnie, bez ogródek, w takim akademickim wykładzie powiedział dokładnie Czym było ludobójstwo. I to chwała, że teraz Kościół przełamuje, nie wszyscy biskupi, nie wszyscy księża, ale przełamuje tą zmowę milczenia wokół tych spraw. Przecież to ginęli ludzie w kościołach. Do akcji Wisła. Tutaj już powiem w dwóch zdaniach o akcji Wisła. Proszę Państwa, po pierwsze, akcji Wisła nie przeprowadzili Polacy, tylko rząd komunistyczny. Wiadomo, jakie mniejszości w tym rządzie wtedy decydowały. Druga sprawa, trzeba powiedzieć, że niezależnie kto by rządził wtedy w Polsce, nie mógł się pogodzić z tym, że na terenie działa organizacja, która chce oderwać część terytorium polskiego. Bo żołnierze wyklęci, których czcimy, winowcy czy poakowcy, nigdy nie chcieli żadnego terytorium oderwać od państwa polskiego. Były dwie organizacje, to był Werwolf tutaj na terenie Dolnego Śląska, który chciał oderwania, i UPA. Nie było innej drogi. A co by się działo w Bieszczadach na Lubelszczyźnie, gdyby nie było akcji Wisła? Wyrzynano by dalej, banderowcy mordowali swoich. Więc w pewien sposób akcja Wisła uratowała życie bardzo wielu osobom, Polakom i Ukraińcom, bo ta nienawiść już była tak straszna, że rozwiązanie tego problemu de facto było takie trochę jak to Aleksander Wielki rozciął węzeł gordyjski. Oczywiście możemy tu dyskutować, więc trzeba wyraźnie powiedzieć i tu trzeba też odróżnić ludobójstwo przeprowadzane świadomością przez banderowców od niewielkich akcji odwetowych, które miały miejsce. Ja, kiedy chodziłem do liceum, nie słyszałem o Katyniu. Słyszałem o tym od rodziców, później z bibuły solidarnościowej. Ale wydawało się, że jak przyjdzie rok 89, dlatego się angażowałem w Solidarność między innymi, że właśnie te obozy zbudowane na wartościach solidarnościowych powiedzą prawdę. Faktycznie powiedziano prawdę o ludobójstwie, o dokonywanym przez Niemców. Częściowo nie do końca prawdę o ludobójstwie dokonywanym przez NKWD, Katyń, Pakt Ribbentrop-Mołotow. Ale są dwie sprawy, których się dzisiejszy establishment boi. To są żołnierze wyklęci i wszyscy, którzy walczyli z komuną. Dlaczego? No weźmy największe guru trzeciej RP, Adam Michnik. Kim był jego ojciec i kim jest? A więc właśnie, często interesy rodzinne powodują, że ktoś mówi, a jak powiesz, że komuniści mordowali, to jesteś mściciel, to jesteś oszołom, nie wolno, nie wolno. Dzisiaj Adam Michnik ogłosił nam, że najlepszym przyjacielem naszym jest Wojciech Jaruzelski.
A no tak, i to jest właśnie ten fałsz. To jest, tak, ja słyszałem, że Kiszczak to człowiek honoru, już kończymy, ostatnie trzy słowa i tak dalej. I teraz proszę Państwa, dlaczego jest taki spór? Bo to jest spór o prawdę. Jeżeli ta prawda zostanie powiedziana, to zostaną obalone mity. I proszę Państwa, nie jest to tak, że naród ukraiński wymordował naród polski. To wrzód, który powstał na narodzie ukraińskim w postaci UPA, SS Galicjen, Bandery, tych zdeprawowanych niektórych księży grecko-katolickich, to oni w tym brali udział. Natomiast cały naród za to nie odpowiada, zwłaszcza że ludobójstwa nie było w okolicach Żytomierza, Charkowa, Kijowa. Tamtejsi Ukraińcy nie chwytali za siekiery i widły, żeby zamordować swoich polskich sąsiadów. I dzisiaj mówienie, to co powiedział Radek Sikorski w Sejmie, że nie wolno mówić prawdy, bo inaczej się popsują złe relacje z Ukrainą, to jest po pierwsze rzucenie odium odpowiedzialności na cały naród ukraiński, a po drugie na tym jest zbudowane kłamstwo. I myślę, że to jajko rzucone dzisiaj w prezydenta pokazuje, że na kłamstwie niczego dobrego się nie da zbudować. Dziękuję bardzo.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.